Tomek, mało sprytny komentarz przed grą.
Skibidi, tutaj twój Sigma, Sigma ten. Sędzia, Sigma sędzia.
Ja nie czuję lęku i nie czuję strachu, z rękoma na głowie, a twarzą w piachu.
Co instruktorzy na to?
Nie ma odpowiedzi, nie ma odpowiedzi.
No
Chłopaki z Mokotowa i od nowa.
Tym e, akcentem rozpoczynamy Game of Scoota. Witamy Was na Scoot Campie. Zmierzy się kadra z obozowiczami, czyli mamy tutaj naszą tradycję klasykę. Będą... Słuchajcie, mamy w tym roku małą zmianę zasad, ale zaraz o niej opowiemy. Najpierw przedstawię zawodników. Szczawik, Michel, Froniu,
Hello.
Yo.
Czyli klasyczny skład, Fabian, Nikodem, Stanisław.
Hello.
Okej, i zmiana zasad Polega na tym, że klasycznie mamy dwie próby na powtórzenie, jedną próbę na zadanie, mamy dodatkowego rebate'a i tak dalej, ale dodajemy jedną nową zasadę.
Tomasz.
Można zamiast rebate'a w czasie gry drużyna może wykorzystać telefon do przyjaciela, tak to nazwaliśmy, i polega to na tym, że zamiast rebate'a, tylko że to jest jednorazowo, albo to, albo rebate. Zamiast rebate'a można wziąć do powtórzenia triku osobę z widowni, jakąkolwiek, i jeżeli ta osoba z widowni powtórzy ten trik i go wyląduje, to może zadać kolejnego kola drużynie przeciwnej. I możecie wybrać albo rebate, albo telefon do przyjaciela w trakcie całej gry. Jednorazowo. To lecimy, papier, kamień.
Nie.
No, Michel u nas zaczyna i zobaczymy, co odepnie.
E, robię front truje bar spina, opo bar spina z kickera.
No to fajnie, fajnie, super.
Sędziuję dzisiaj klasyczny evencik, jakim jest
Yo.
Nie, no próbuję.
Pierwsza próba. Uno.
Litera dla obozowiczów.
Dobra, ja zadaję heel kick, whipa z kickera.
No, to są triki.
Dobrze!
Telefon do przyjaciela.
Ale poczekaj, na pewno chcesz teraz wykorzystać, stary.
No nie wiem, zastanawiam się.
Bo potem już nie wykorzystasz tego, nie wiadomo co jeszcze będą wam zadawali.
Nie mam rebeja. Michel, co robimy?
Jeśli zadamy w następnej turze, daj nam dwie literki przewagi.
Spokojnie.
A Żebson powiedział, że zrobi live z palcem.
Halo, halo, Rzepka!
To dzwoni? No dobra, no. Zrobimy.
Ej, nie zrobisz, nie? Nie zrobisz.
Weź nie zrób, no.
Co, co, co?
No to patrz, no. Opo whip umbrella.
Zadam na rezi Opo whip umbrella do double whipa, to czyli chalk milk.
Jest.
Jo!
I bez obronek, nie?
Stasiek!
Ja próbuję.
Powiem tak, dobre zasady wprowadziliście, naprawdę jestem dumny z was.
Nie ma sprawy, piąteczka. Jeszcze raz, piąteczka. O, pyk, no.
Dobra, stało się podejmuje.
Dobra, teraz zrobię.
No.
Jakieś podziękowania za taki pomysł, dobry.
Pomysł z telefonem do przyjaciela należy do Eryka Słowika, tutaj jest jego Instagram, dajcie mu follow.
Ile? A, dwa zero. Super. No to fajnie, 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 fajnie.
Dobra, ja zadaję dwa bri.
No i fajnie.
No Filip Rzepka zrobił robotę tutaj. Zrobił
No, to był dobry pomysł, nie? To był dobry pomysł.
Zobaczymy, czym się odwdzięczą po tym obozowiczom.
Tak jak się każdy spodziewał chyba, nie?
Ale blisko, ale blisko.
Mniejszą hulajnogę?
Będzie coś z tego?
Troja, dawaj, ale.
Nie!
Jeszcze tylko drugie bri
Nie ma opcji.
Litera czy jeszcze jedna?
Litera.
Jest! dwa jeden!
dwa jeden.
Jest! Fajnie, super. Nadrabiamy.
No ja polecę klasyczkiem. Z kickerka sobie zrobię flipka.
Nie, nie zakręcę.
Yo!
Ale wolno kręcił.
No.
Przestraszyłem troszkę, że może się przewrócić.
Co zrobisz?
No to...
Ale chyba.
Chyba ci na pewno.
W ogóle kręciłeś kiedykolwiek?
Ale ile, ile ma prób?
No to...
Ale on potem będzie zadawał?
Tak.
To idź. Bierzemy prawdopodobnie Fifiego na backflipa, bo...
Chyba na pewno.
Chyba na pewno, bo Stasiu się boi. Nie dziwię mu się, bo ja też nie umiem.
Na pewno.
Prawdopodobieństwo istnieje, prawdopodobieństwo, że... Nie, no to to manuala chciał chyba, nie?
Dobra, zadajesz. Dobrze, ma dobrze wykorzystane zadzwonienie do przyjaciela.
Mega, mega przyjemnie, myślałem, że będzie gorzej.
Zadaj fronta.
Mógłbym front, mógłbym fronta zrobić z tego murka.
temu, ale nie zrobił. Ale pomyśl, ale pomyśl, że z kadry nikt nie zrobi nawet kickera.
No mówię poważnie.
Skleił. Dobrze, nie skleił. Kto teraz zadaje?
No teraz ty szczawiał.
No tu cały jest, poszło wszystko.
O kurde.
Bez jaj.
Ja
Na drugim secie.
Nie ma ridu, nie ma żadnego ridu.
Lekki smuteczek teraz.
Czemu ma być Rido?
No bo odjechał, ale go wygięło. A wylądował. I tak
No wylądował i odskoczył
No to mógł, mógł mieć troszkę więcej stizu przy lądowaniu.
Dajcie mu dodatkowo.
Ej,
W ogóle na to.
Nie no, ja też bym... Nie no, nie ma żadnego readu, no. Przecież, ale ten deck mu się nie złożył w pół, więc on by mógł ustać, no.
No mówię, więcej stizu trochę i...
Jakby się złamał w pół, to spoko, no ale...
Dobra, sędzia zaprzeczył, nie ma readu niestety.
Ja będę zadawał pół bar, five, pół bar. Na tym mureczku tutaj.
Dobra.
Zadaję pół bar, five, pół bar.
Nie, stary, po polowie. No się się... A zrobisz? A oni, oni mogą zrobić, stary.
Halo? Ale ja bym zostawił takie stopy dla... No ale no to stary, a może teraz się odpali i zrobi.
No ale to wiadomo, to tak zawsze możemy mówić, że może się odpali i zrobi.
No to właśnie, no to...
Masz jakieś inne...
Za lekka.
To ja zadałam trzy sześć bri tam. Trochę mało streetowo, ale...
Froniu już płacze.
Ej, ej, kto by się spodziewał?
Sketchem! Sketchowałem.
No będę powtarzał zaraz. Trochę się jeszcze tam rozciągnę i lecimy.
Przychodzi próba na trenerów i litera dwa dwa.
Tak, dwa dwa. Już gramy sami wszyscy. Już bez kolegów.
Tak, bez kolegów.
E, zadaje Michel teraz i Michel zadaje.
Ja zadaję na tej rurce tutaj over, backside over pięćdziesiąt do whipka.
Do whipa, uuu, lecimy. No, to taka Michelowa sztuczka mi się wydaje.
Dawaj, dasz radę.
Podejmuje się Nikoś, mamy
Chyba Nikoś się porywa.
O!
No, niestety trochę przeleciał rurkę.
Dobra, dobrze było.
Czyli mamy wynik trzy do dwóch.
Litera. trzy dwa.
Nie no, nie potrafię tego.
Mogłeś się nauczyć przed grą, wiesz?
Nie widziałem.
Wiesz, to taki właśnie jesteś kolega.
Dobra, zadawaj.
Dobra, zadaję e, ale kickless kickera.
Pierwszy raz w życiu widzę, że Sławek tego nie klei.
Jest moja próba. I zadaję z piknika frontside fibra do siódemej.
Uśmiechnął do
Co ty gadasz? Pod górę?
Tak.
Stachu umarł.
Nie! Nie! Nie, dobra.
Yo!
Ale łatwo, za łatwo.
Stary, co ty gadasz?
Do siódemy, ale...
Ale to nie jest to samo.
trzy sześć nosa.
To jest dużo łatwiejsze. Ja nie umiem, stary, ja nie się nie
Ale jak Nikodem...
Prostsze.
Let's go!
Ej, jakbyś się szybciej zakręcił?
No, moi drodzy, cztery dwa.
Dobra, już mnie nie bijcie za tego skiklesa, no chłopaki, no.
Dobra, zadaję trzy rewindy na firebox.
No, dobra, to się nie mogło nie udać.
Yo! Yo!
cztery trzy i teraz e, Szczawik.
Tylko myślał, bym znowu pół barka wrzucił. Będę myślał gdzie. Pół bar backlip w dół tej rury z kutkampowej.
To bardziej się trzeba skupić na tym półbarze niż na backlipie.
Całego bara?
Szczawik, możliwe zaskoczenie.
Yo!
Jak Nikoś to zrobi, to kupuję mu kole w barze.
Dobra, i teraz półbar. Nikoś masz już backlipa.
Od nich masz kole, od niego masz kółka.
Kółka, tak. Tam ktoś dwie dychy dawał jeszcze.
Dobra! Witek daje dycha, ja daję stówę.
Przedłużoną sesję.
O, wow.
Przedłużona sesja.
Dajcie mu jedną próbę!
Daj mu! Daj mu!
Jeszcze jedna! Jeszcze jedna! Jeszcze jedna! Jeszcze jedna! Jeszcze
No dobra, no tłum niestety zadecydował, muszą być igrzyska. Jeszcze jedna! Ale wielkie brawa dla Nikodema! W tym roku, na tym turnusie zwycięstwo trafia do instruktorów!
Let's go!
Let's go! Widowni się to chyba nie podoba niestety, ale mają przewagę.
Ale trudno.
Trudno.
Do zobaczenia za rok. Siema.